Praca w branży zdominowanej przez męską energię ma swoje blaski i cienie.
Kobiety są postrzegane na budowie jako te mniej kompetentne. Jednak są to utarte stereotypy, które nie mają całkowicie odzwierciedlenia w rzeczywistości i w pracy na budowie.
Jednym z takich stereotypów jest to, że kobieta bardziej się nadaje do takich prac biurowych, a na budowę tak, żeby rozmawiać z mężczyznami, żeby wydawać im polecenia, już raczej nie. Mężczyzna ma jednak większe poważanie na budowie. Podnosząca głos kobieta na budowie odbierana jest, że histeryzuje. Mężczyzna w tej sytuacji odbierany jest bardziej jako osoba stanowcza i pewna tego, co chce.
Ja w ogóle bardzo nie lubię słowa projektantka, bo uważam, że ja jestem po prostu projektantem i to kompletnie nie ma znaczenia, czy jestem kobietą, czy mężczyzną. Żeby być dobrym projektantem, trzeba mieć cały zespół jakichś cech i zdolności technicznych, i dokładność, sumienność, odpowiedzialność, dobrą komunikację. I to niezależnie od tego, czy jest się kobietą, czy mężczyzną, po prostu trzeba je mieć.
Kobieta w nadzorze budowy bardzo często wywołuje zmieszanie wśród pracowników. Jednak bardzo często się przeradza to w uśmiech i takie wyrazy wdzięczności, szczególnie wtedy, kiedy dochodzi do sytuacji, kiedy pojawia się jakiś problem na budowie i my jako nadzór staramy się ten problem rozwiązać. Pracownicy widzą wtedy, że wkładamy w to całe swoje serce i po prostu staramy im się pomóc. Na tym też polega stricte nasza praca.